Tomasz Podgórski, kolejny raz zostałeś bohaterem, ale tym razem z nie byle kim, bo z mistrzem, wielokrotnym mistrzem Polski.
No nie powiedziałbym, że zostałem bohaterem, bo bohaterem dzisiaj jest cały zespół. Tak jak powiedziałem, nie gramy w 11, gramy w 20 paru, bo tylu nas jest w kadrze. Również zawodnicy kontuzjowani są ważni, także cieszymy się z tego zwycięstwa i na pewno tym zawodnikom, którzy niedawno z ciężkimi kontuzjami wypadli z naszego składu, chcielibyśmy to zwycięstwo zadedykować. Miejmy nadzieję, że osłodzi im ten ból. Cieszymy się niezmiernie, bo planowaliśmy sobie, żeby zdominować zespół Wisły Kraków i miejmy nadzieję, że tak to odbiorą inni, że to nam się udało. Strzeliliśmy dwie bramki. Były sytuacje ku temu, żeby podwyższyć jeszcze wynik, także należy się tylko cieszyć z dobrej postawy u nas na swoim stadionie i czekamy na następne mecze, czekamy na więcej.
Powróćmy jeszcze do dzisiejszego meczu, no bo dzisiaj powiedzmy dwa piękne gole w twoim wykonaniu z daleka, piękny strzał. No i Candy też z takiego ostrego kąta wcisnął tą bramkę.
Czy no, jeden gol w moim wykonaniu, drugi strzał niestety się nie powiódł, bo bramkarz Wisły się fajnie zachował, poszedł. Myślę, że przed strzałem za mur i dlatego do tego sparował tą piłkę na spojenie z słupka, z poprzeczką. Także no, ja się cieszę z wygranej, bo te indywidualne laury to umówmy się nie są ważne, najważniejsze jest dobro zespołu, nie będę oryginalny. Także w szatni na pewno wszyscy będziemy się cieszyć i tak jak powiedziałem, z niecierpliwością czekać na mecz z Lechem, bo jeżeli forma jest taka, to będziemy ją chcieli jak najdłużej podtrzymać. Zachowujemy chłodną głowę, bo to jest pierwsza część rundy, także na pewno wiele meczy przed nami, cała runda rewanżowa. No, mówię, z taką formą możemy wiele, ale musimy być skoncentrowani, musimy być zmobilizowani. Bym tak powiedział, troszeczkę pragmatyczni, bo na pewno inne mecze nas mogą zweryfikować i musimy robić swoje po prostu. To, co robimy teraz, wychodzi dobrze i dalej tak to ciągnąć i myślę, że będzie pozytywnie.
Dziękuję.
Dzięki.